Dziś na początek pogadamy sobie o składce zdrowotnej. 150 milionów na dofinansowania pojazdów elektrycznych. Kilka ciekawostek o państwowej sieci spożywczej. I na koniec w ramach ciekawostki dnia przewodnicy dostaną wsparcie od rządu. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry i zaczynamy już pierwszy temat.
Musimy przejść do portalu usług elektronicznych ZUS, czyli PUE ZUS. Najprościej będzie wpisać w Google po prostu ZUS PUE i przejść do pierwszej strony. Zaloguj się do serwisu za pomocą swojego loginu i
Przedsiębiorcy co do zasady muszą opłacać ubezpieczenie zdrowotne. W niektórych sytuacjach mogą być jednak zwolnieni z tego obowiązku. Składka na ubezpieczenie zdrowotne jest podstawową składką opłacaną przez przedsiębiorców. Świadczy o tym chociażby fakt, że nawet przedsiębiorcy korzystający z ulg na start są zwolnieni ze składek na ubezpieczenie społeczne, ale właśnie nie ze składki zdrowotnej. Zdarza się jednak, że składka zdrowotna ZUS jest dobrowolna. Kiedy nie trzeba jej opłacać, obecnie zwolnienie ze składek ZUS, w tym składki na ubezpieczenie zdrowotne, tymczasowo objęło znaczną grupę przedsiębiorców. Jednak ma to bezpośredni związek z epidemią koronawirusa i jest jednym z instrumentów tarczy antykryzysowej. Co do zasady, przywilej zwolnienia ze składki zdrowotnej mogą zyskać dwie grupy: emeryci i renciści oraz osoby niepełnosprawne. Emeryt lub w niektórych sytuacjach rencista może prowadzić działalność gospodarczą. Jest wtedy zwolniony ze składki na ubezpieczenie społeczne. Może być jednak zwolniony również ze składki zdrowotnej, jeśli spełni dodatkowe warunki. Musi pobierać świadczenie emerytalne w wysokości nie większej niż wynagrodzenie minimalne, a ponadto uzyskiwać miesięczne przychody z działalności nie większe niż 50% najniższej emerytury. Dodatkowo powinien opłacać podatek w formie karty podatkowej. Po łącznym spełnieniu wszystkich tych warunków emeryt może być zwolniony także z opłacenia składki zdrowotnej. Do drugiej grupy, która może być zwolniona z opłacania składki zdrowotnej, a nie tylko tych na ubezpieczenia społeczne, są osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności. Podobnie jak emeryci muszą spełnić dodatkowe warunki. Chodzi o kryterium przychodów uzyskiwanych z działalności gospodarczej, ten sam limit co w przypadku emerytów i rencistów oraz opłacenie podatków w formie karty podatkowej. Niepełnosprawni nie muszą natomiast spełniać kryterium związanego z wysokością świadczenia uzyskiwanego w związku z orzeczeniem o niepełnosprawności. Tym samym, nawet jeżeli wynosi ono więcej niż minimalne wynagrodzenie, to możliwe jest zwolnienie ze składki zdrowotnej ZUS. Co ciekawe, osoby z orzeczonym umiarkowanym lub znacznym stopniem niepełnosprawności, których przychody z działalności gospodarczej są większe niż określone przepisami, mogą starać się o obniżenie składki zdrowotnej. W takiej sytuacji jej wysokość nie przekroczyłaby kwoty należnej zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych. Jednocześnie należy pamiętać, że taki przedsiębiorca nie może rozliczać się w formie ryczałtu lub karty podatkowej.
Na pewno takie ulgi bardzo pomagają zarówno pracownikom, jak i pracodawcom w przetrwaniu tych trudnych czasów. Ostatnio mówiliśmy, na ile skuteczna jest taka pomoc w tym materiale, do którego serdecznie Cię zapraszam. Zawsze jednak warto brać takie formy pomocy z ostrożnością, bo wiemy, jak fiskus potrafi być bezwzględny w stosunku do uczciwych przedsiębiorców.
Uznaliśmy, że prowadzenie wojny to jest też swojego rodzaju działalność gospodarcza i zobowiązany jest pan płacić składki na ZUS, 1300 miesięcznie.
Finalnie też, czy warto w ogóle cieszyć się z tego, że co, że okradają nas mniej? Nie wiem, czy wiecie, ale kiedy macie kilka etatów i działalność gospodarczą, to składkę zdrowotną płacicie za każdy z tych filarów. No, jeśli pracujecie powiedzmy 1/4 etatu w dwóch firmach i jeszcze macie firmę, to płacicie zdrowotne tak jak za 3 osoby. Nie emerytalne, zdrowotne, bo o ile na emerytalnym można by było to jeszcze jakoś usprawiedliwić, bo przełożyłoby to się pewnie na ciut wyższą emeryturę, tak w przypadku zdrowotnym przecież NFZ was 3 razy lepiej nie uleczy. Uleczy was tak samo, w takich samych długich kolejkach będziecie stać i tak samo wielkie łapówki będziecie musieli dawać lekarzom, jeśli chcecie wyleczyć się szybciej. No ale cóż, jak to mówią. Nic zatem dziwnego, że jeśli mowa o niepełnosprawnych, to niektórzy wykorzystują takie ulgi nie tylko, żeby mniej płacić, ale również, żeby po prostu zarabiać. Istnieją fikcyjne firmy, które specjalnie zatrudniają praktycznie samych niepełnosprawnych i żyją z dofinansowań państwa. Ja do niczego oczywiście nie zachęcam, tylko przekazuję informacje. Rząd nie tylko wspiera niepełnosprawnych i emerytów, bo również i ekoświrów. Zobaczmy, w jaki sposób.
300 zł, co po dopłacie daje 51 310 zł. Tym samym jest to najtańsze auto elektryczne na polskim rynku.
Ministerstwo Klimatu oraz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ruszają z trzema nowymi programami dotyczącymi elektromobilności skierowanymi do różnych beneficjentów na łączną kwotę blisko 150 milionów złotych. Nabór wniosków do programu Zielony Samochód, Ewan i Koliber rozpocznie się 26 czerwca bieżącego roku, podało Ministerstwo Klimatu. Jak podkreślił minister klimatu Michał Kurtyka, to kompleksowe wsparcie pomoże m.in. poprawić jakość powietrza, ograniczyć emisję CO2, a także obniżyć poziom hałasu oraz zużycie energii i paliw w transporcie. Trwająca epidemia COVID-19 wymaga od nas rozpoczęcia poszukiwania takich rozwiązań, które pozwolą pobudzić gospodarkę. Mamy ambicje, by ożywienie gospodarcze wytyczyło nowe ścieżki rozwoju i wzrostu, zielonego wzrostu. Skąd tak duże wsparcie dla rozwoju elektromobilności? Szacujemy, że całkowity wpływ trzech naszych nowych programów na polską gospodarkę to około 700 milionów złotych.
Powiedział minister klimatu Michał Kurtyka, cytowany w komunikacie. Zainteresowani będą mogli skorzystać z programu Zielony Samochód Ewan i pilotażu Koliber Taksi Dobre dla Klimatu. Aleksander Brzuska z Ministerstwa Klimatu powiedział, że program Zielony Samochód został uruchomiony dla tych, którzy chcą kupić elektryczny samochód osobowy. Jak poinformował, do rozdysponowania jest 37,5 miliona złotych. Dotacja może wynosić do 18 750 złotych, przy czym nie więcej niż 15% kosztów kwalifikowanych. Budżet tego programu, czyli 37,5 miliona złotych, pozwoli na dofinansowanie 2000 elektrycznych aut, mówił. Program Ewan wesprze zakup elektrycznego samochodu dostawczego za 70 milionów złotych, dofinansowanych zostanie 1000 nowych inwestycji. Program jest skierowany do przedsiębiorców. Przewidziano dotacja do 30% kosztów kwalifikowanych do 70 tysięcy złotych, przy czym pojazd nie może kosztować więcej niż 125 tysięcy złotych, wskazał Aleksander Brzuska. Na pilotaż Koliber Taksi Dobre dla Klimatu zarezerwowano 40 milionów złotych. Wsparcie finansowe będzie obejmowało zakup bądź leasing 1000 elektrycznych taksówek oraz 1000 ładowarek domowych typu Wallbox. Pilotaż skierowany jest do mikro, małych lub średnich przedsiębiorców posiadających licencję na przewóz osób w transporcie drogowym, mówił Aleksander Brzuska. Wnioski w ramach programu Zielony Samochód, Ewan i pilotażu Koliber Taksi Dobre dla Klimatu będzie można składać od 26 czerwca. Więcej informacji na ten temat znajduje się na stronach internetowych Ministerstwa Klimatu i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Co po dopłacie daje 87 430 zł.
Dotacja może wynieść do 18 750 zł, przy czym nie więcej niż 15%. Nie są to powalające liczby, ale na pewno pomocne. Przy takich kwotach, jakie musimy wydać na samochód elektryczny, dalej osoby uboższe nie będą mogły sobie oczywiście pozwolić, ale jest to już jakiś tam krok w dobrym kierunku, o ile za ten dobry kierunek uważamy odchodzenie od silników spalinowych, bo niestety, aby elektryki miały środowiskowy sens, energetyka w państwie musi być też zielona, z rozwiniętą infrastrukturą stacji ładujących oraz recyklingu zużytych akumulatorów, a póki co, no dużo nam brakuje do takiego punktu, ale w pewnym stopniu takie rozwiązanie na pewno przyczyni się do zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza w większych miastach, które jest potężnym problemem w Polsce. A w momencie, gdy prąd po części i tak sprowadzamy z zagranicy, no to kto wie, może faktycznie coś się poprawi. Pewnym rozwiązaniem również są samochody wodorowe, ale znowu tutaj potrzebna jest infrastruktura oraz całkowita produkcja wodoru z OZE. Miejmy nadzieję, że kiedyś doczekamy się takich czasów, czasów, w których nawet do żywności państwo będzie nam się wtrącać. A nie, już się chyba doczekaliśmy. Zobaczmy.
Pomysł, który wyszedł z Ministerstwa Aktywów Państwowych na temat zbudowania swoistego holdingu spożywczego, czyli świadczenie
Rząd myśli o stworzeniu państwowej sieci sklepów spożywczych, która będzie w stanie zawalczyć w Polsce z wielkimi zachodnimi koncernami. Dzięki niej klienci mieliby płacić mniej, a rolnicy zarabiać więcej. By to się stało, państwo chce dokonać przejęcia istniejącej już firmy. Jak obecnie wygląda pomysł na program Spożywczak Plus? Oto kluczowe fakty. Pierwsze informacje o powstaniu państwowej sieci sklepów pojawiły się pod koniec maja tego roku, wywołując spore zaskoczenie. Sieć sklepów kontrolowana przez państwo byłaby na pewno czymś, co uzupełniłoby to, nad czym dzisiaj pracujemy, czyli nad obecnością państwa na kilku rynkach w ramach przetwórstwa produktów rolno-spożywczych, stwierdził w jednym z wywiadów wiceminister aktywów państwowych Artur Soboń. Dzięki temu rozwiązaniu spółki Skarbu Państwa mogłyby nie tylko produkować, ale też sprzedawać. A to, jak wiceszef MAP stwierdził, sprawiłoby, że rząd byłby obecny od pola do stołu, a rolnikom w dłuższej perspektywie zapewniona zostałaby rentowność produkcji, którzy obecnie nie mają perspektywy sprzedaży swoich produktów po dobrej cenie z powodu dominującej pozycji zagranicznych koncernów. Rząd nie chce zbudować państwowej sieci sklepów od zera, ale chce stworzyć ją na podwalinach istniejącego już towaru. Nie ma mowy, byśmy dzisiaj budowali sieć sklepów od nowa, czyli robili coś niewykonalnego, wyjaśnia Artur Soboń z Ministerstwa Aktywów Państwowych. I choć prace nad koncepcją stworzenia państwowej sieci sklepów ruszyły niedawno, bo dopiero w maju, już w czerwcu ma zostać ona zatwierdzona. Do konsolidacji miałoby dojść pod koniec 2020 roku. MAP przekazał Business Insider, że analiza dotyczy 49 spółek. W czerwcu wybierzemy te, które będą podlegać konsolidacji. Do końca roku chcemy przeprowadzić badania, wyceny i zgody na połączenie. I właśnie pytanie, jakie spółki przejmie państwo, budzi najwięcej emocji. Rzeczpospolita na początku czerwca podała, że może to być duża, znana już w Polsce sieć sklepów. W tym kontekście padły dwie firmy, Żabka oraz Tesco Polska. Partner kontrolującego Żabkę funduszu CVC w rozmowie z Business Insider Polska zdecydowanie wykluczył jednak scenariusz, w którym tę sieć przejmuje państwo. O sprawę zapytano również brytyjskie Tesco, któremu w kwietniu tego roku ponownie nie powiodła się sprzedaż polskiej odnogi. Firma przekazała, że poczyniła znaczne postępy w transformacji swojego biznesu w Polsce. W ubiegłym roku zdecydowała się na strategiczną zmianę podejścia w naszym kraju. Wszystkie większe hipermarkety zostały przekształcone na mniejsze, kompaktowe hipermarkety. Obecnie koncentrujemy się na dalszym ulepszeniu procesu zakupowego klientów, dodano. Według informacji Rzeczpospolitej w polską sieć sklepów mogłyby się zaangażować Polski Fundusz Rozwoju oraz PKN Orlen. Jednak jak przekazano redakcji Business Insider, nie zna takiego tematu. Polski Fundusz Rozwoju sprawą się nie zajmuje, nie prowadzimy żadnych prac w tym zakresie, poinformował Michał Witkowski, dyrektor Departamentu Komunikacji Korespondencyjnej PRF. Orlen nie odpowiedział na pytania.
Kiedy mówi się o ogromnej stracie między producentem żywności a ostatecznym kupującym i masą pośredników, którzy czerpią z tego korzyści, a ten rolnik nie uzyskuje korzyści.
W praktyce to, co chce zrobić państwo, to pozbyć się marży sieci spożywczej. Dzięki takim rozwiązaniom rzeczywiście można mówić o konkurencyjności oraz wsparciu rolników. Niestety taki pomysł łączy się z dopłatami państwa do tej inwestycji, a wiemy, jakie to może mieć konsekwencje.
Proszę Państwa, no ceny rosną. Tak, ceny, proszę Państwa, rosną. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ceny rosną, ale
Raczej mało możliwe jest, aby spółka przy takich założeniach sama się utrzymała, a jak kończą się dotacje państwa do państwowych spółek? No, troszkę większymi dotacjami na pokrycie służbowych wyjazdów zarządu, na konferencje w Honolulu i tak dalej. No cóż, coś za coś. Chcemy mieć tańsze polskie jedzenie, to ktoś musi na siebie wziąć odpowiedzialność prowadzenia takiej spółki i dostać odpowiednie wynagrodzenie. Inna sprawa to to, że wszystko co państwowe może więcej. Państwowe nie musi zarabiać i w jakiej sytuacji stawia to sieci sklepów normalnych przedsiębiorców, normalnych właścicieli powierzchni handlowych, które po prostu muszą z czegoś żyć, muszą się jakoś utrzymać. No ale co tam, tym będziemy się martwić potem. My lubimy, gdy pieniądze są wyprowadzane, zwłaszcza gdy po części trafiają do naszych kieszeni. Przejdźmy dalej.
Czujemy ten niepokój związany z tym, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale w Europie i na całym świecie. Branża również to czuje, ale też czuje tą potrzebę.
Specjalny pakiet wsparcia czeka przewodników, pilotów i agentów wycieczek. O planach poinformowała na Twitterze wicepremier i minister rozwoju Jadwiga Emilewicz, która spotkała się z przedstawicielami branży turystycznej. Pakiet ma być notyfikowany w Komisji Europejskiej. Szefowa resortu rozwoju przekazała, że powstać ma przygotowany specjalny pakiet dla branży turystycznej, który będzie notyfikowany z Komisji Europejskiej. Będą tam szczególne rozwiązania dla najmniejszych podmiotów działających w branży, przewodników, pilotów wycieczek i agentów wycieczek, wymieniała. Dodała, że to będzie wymagało więcej pracy. Wicepremier zapowiedziała również następne spotkania. Jadwiga Emilewicz dodała, że na spotkaniu w rozmowach z branżą turystyczną zwrócono uwagę na trzy ważne wątki. Pierwszym z nich jest konieczność zwrotów pieniędzy za wydarzenia, które się nie odbyły. Czas na zwroty przyjdzie we wrześniu i to może być problem, z którym wielu może sobie nie poradzić, powiedziała. Dodała, że druga kwestia związana z ubezpieczeniami, które branża będzie musiała płacić również we wrześniu oraz koniecznością dostarczania gwarancji o szerszej skali, bo jak oceniła wicepremier Emilewicz, dziś 80% gwarancji BGK nie wystarcza dla wielu przedsięwzięć. Szefowa resortu rozwoju poinformowała w czerwcu, że z danych PRF wynika, iż firmy turystyczne, które skorzystały z mechanizmów wsparcia w ramach tarcz antykryzysowej i finansowej, Do 12 tysięcy firm turystycznych trafiło około 4 miliardy złotych wsparcia, podała. Wskazała przy tym, że zapowiedziane przez prezydenta Andrzeja Dudę uruchomienie bonu turystycznego w wysokości 500 zł na każde dziecko na potrzeby wypoczynku krajowego będzie wsparciem, jakiego branża turystyczna jeszcze nie miała. Dodała, że pierwsze płatności z bonu turystycznego planowane są na ostatni tydzień lipca, a szacowana wartość bonu sięga około 3 miliardów złotych.
Bo ten strach jednak jest widoczny, a więc co chwilę próbują się dowiedzieć, czy ich pobyt jest bezpieczny.
Niedawno mówiliśmy o tym, że samo 500+ na turystykę nie wystarczy, o w tym filmie, a dzisiaj dowiadujemy się o kolejnych sposobach pomocy rządu dla tego sektora. Samozatrudnieni, a jest to częsta forma działalności w tym sektorze, byli do tej pory prawdopodobnie najbardziej pokrzywdzoną grupą. Fajnie, że rząd postanowił również i ich wesprzeć i miejmy nadzieję, że to wsparcie będzie choć po części regulujące ich obecne problemy finansowe oraz nie odbije się to czkawką na innych sektorach. Biorąc pod uwagę proces wychodzenia z pandemii, na pewno związany z tym entuzjazm też wspomoże przewodników i pilotów wycieczek. Z drugiej jednak strony sporo osób nadal boi się wyjeżdżania lub nie ma po prostu na to pieniędzy, więc kryzys turystyki trwa. Ale uwaga, nie ma równie dobrego lekarstwa na kryzys jak drętwy suchar. Nie ma za co. Halo, policja? Uprzejmie donoszę, że mój sąsiad sprzedaje marihuanę. Tak? A za ile? 3 dychy za gram. No to w czym problem? Tego drętwego suchara podesłał znowu MZygzak882, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas złotego grama. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz swojego suchara wiadomości prywatnej na Insta lub na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja, do której serdecznie Ci zapraszam. Wbijaj na ten kanał codziennie 18 i 6:30, bo dwa razy dziennie wypuszczamy nowe filmy, a tymczasem standardowo na koniec muzyka od jednego z Was. No i znowu puśćmy Leszka Fiacka, którego zna każdy, ale nie zna go nikt. Znaczy jego muzykę zna każdy, ale jego nazwiska nie zna nikt, ponieważ on produkuje muzykę do wind, galerii handlowych, sklepów spożywczych, no i tam sobie jego muzyka brzdęka, żeby wam się fajnie robiło zakupy, ale niestety jego nazwiska nikt wtedy nie zna. Postanowił wyjść naprzeciw swoim oczekiwaniom i wypromować troszkę swoje nazwisko i zaczął robić muzykę po prostu dla was. Posłuchajcie, jak wam się spodoba, to zapraszam serdecznie na jego kanał. Na dole opisu macie oczywiście link, możecie tam zostawić coś ciekawego w komentarzu. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już jutro. Cześć!